Polska kryminałem stoi niezmiennie, kochani, niezmiennie, a dzisiaj przed Wami bardzo mocny, brutalny kryminał oparty o prawdziwe wydarzenia spod pióra prawdziwego policjanta wciąż w służbie czynnej. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny, leniwy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Uwielbiam wynajdować dla Was kolejne pyszne, kryminalne kąski i dzisiaj mam dla Was Czas Wagi spod pióra Aleksandra Sowy, kryminał oparty o prawdziwe wydarzenia, o prawdziwe zbrodnie, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem LIRA. Kto jak kto, ale Aleksander Sowa akurat zna się na rzeczy, a to dlatego, że jak już wspomniałam, wciąż jest policjantem, policjantem w służbie czynnej. I dokładnie wie, o czym pisze. Ta historia wydarzyła się naprawdę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku grupa zamaskowanych sprawców spod popularnego warszawskiego klubu porwała młodą córkę milionera. Dziewczyna była przetrzymywana w nieludzkich warunkach, bita, torturowana, gwałcona. Zrozpaczony ojciec wynajął detektywów, zapłacił nawet okup, ale dziecka wciąż mu nie wypuścili. Zaczyna się walka z czasem, zaczyna się walka o życie i walka o sprawiedliwość, dlatego że cała ta sprawa sięga niestety wyżej niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Pamiętacie może Gwiazdy Oriona, przejmujący kryminał o prawdziwym seryjnym mordercy z okresu P R L, w którym poznaliśmy szeregowego Emila Stąpora? No właśnie, Emil Stąpor powraca w Czasie Wagi. Trochę taki dziki, nieokiełznany policjant z wyjątkową intuicją, który niestety ma to nieszczęście, jak wszyscy w służbach mundurowych, że z jednej strony chciałby służyć uciśnionym, ale z drugiej strony musi odpowiadać przed swoimi przełożonymi. I te dwa warunki często, no niestety, są w konflikcie. Te dwa wykluczające się warunki sprawiają, że Emil bardzo często staje przed dramatycznymi wyborami, które nie tylko decydują o jego karierze w policji, ale także o całym śledztwie. Do tego mamy tutaj lata dziewięćdziesiąte w Polsce. Czas przewalających się przemian ustrojowych wciąż, które nie były łatwe ani dla urzędników, ani dla milicjantów i policjantów tamtego okresu. To jest czas krwawych mafijnych porachunków i skrajnej korupcji. Aleksander Sowa ma prawdziwy talent, dlatego że jak nikt potrafi oddać ten mroczny, brudny, brutalny świat tamtej właśnie polskiej rzeczywistości. Czytając w ogóle Czas Wagi, przypomniały mi się Psy w reżyserii Pasikowskiego i te obmierzłe korytarze, ten duszący dym papierosowy, to jest taki przekleństw i ta bezlitosna rzeczywistość właśnie, która nie wybacza żadnych błędów. Jeśli szukacie porządnego, pełnokrwistego kryminału, któremu w żaden sposób nie będziecie mogli zarzucić, że jest nierealistyczny, to sięgajcie właśnie po książki Aleksandra Sowy. Wcześniej po Gwiazdy Oriona, po Czas Wagi. No, nie trzeba tego czytać w kolejności, tak mi się przynajmniej wydaje. Jedno jest tutaj pewne, nie będziecie zawiedzeni.
A ja Wam jeszcze na dokładkę dorzucę trzy inne policyjne kryminały. I zaczniemy właśnie od Gwiazd Oriona, również Aleksandra Sowy, czyli oparta o prawdziwe wydarzenia opowieść o seryjnym mordercy, który na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych mordował kobiety w Śląskim Zagłębiu. Skaza Roberta Małeckiego, czyli ciała bez powiązań, zbrodnie bez przeszłości i komisarz, komisarz, no zdesperowany komisarz, tak to można nazwać, i początek wyjątkowej kryminalnej serii. Czarna Dalia Jamesa Ellroya, czyli oparta o prawdziwe, brutalne, makabryczne morderstwo Elizabeth Short z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, retro opowieść i również początek serii. O wszystkich tych trzech książkach mówiłam tutaj na kanale, pojawiły się wpisy na blogu, dlatego Was zapraszam, czytajcie i czytajcie. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem LIRA zapraszam Was na konkurs i mam dla Was jeden egzemplarz Czasu Wagi do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: jaki jest Wasz ulubiony polski kryminał właśnie? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca maja, a ja na dniach wybiorę zwycięzcę i po kolei będę rozwiązywać wszystkie konkursy i wysyłać nagrody. Psy Pasikowskiego to jest chyba najlepsze porównanie, jakie mogę zrobić do Czasu Wagi i w ogóle do stylu pisania Aleksandra Sowy. To jest bardzo realistyczny sposób pisania, to jest bardzo rzeczywiste pióro, inaczej tego nie potrafię nazwać. To jest właśnie to, jak pisze prawdziwy policjant i to właśnie tutaj widać. Świetne, świetne pióro. Co więcej, jeżeli byście chcieli trochę poczytać jeszcze o tej książce, to zapraszam Was na bloga, no a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to obejrzyjcie również filmik o Gwiazdach Oriona, czyli o poprzedniej książce Aleksandra Sowy, o której Wam opowiadałam, właśnie tutaj. A jeśli jesteście nowi na kanale, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy. Jeśli Wam się tutaj spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!